Dzień dobry, cześć, witam wszystkich serdecznie. Tak jak już nas pani ładnie zapowiedziała, jesteśmy z Kwidzyna i braliśmy udział w programie Solve for Tomorrow. Tym, czym zajęliśmy się, czym postanowiliśmy się zająć, jest nasze zdrowie psychiczne, czyli temat, który dotyczy każdego z nas bez wyjątku. I co jest najważniejszą rzeczą, takim fundamentem naszego życia? Warto powiedzieć, od czego się zaczęło nasze uczestnictwo w programie, więc znaleźliśmy program w internecie, stwierdziliśmy, zróbmy to. Wysłaliśmy ankietę, formularz zgłoszeniowy, dostaliśmy się do półfinału i wtedy zaczęła się nasza ciężka praca, która półfinałowym zadaniem było nagranie 5-minutowego filmiku o naszym całym pomyśle i też o naszej drużynie, co okazało się trudne. 5 minut to jest mało czasu, nawet taka prezentacja jest krótka, co dopiero 5 minut, ale jednak udało nam się to i jesteśmy z tego zadowoleni.
Po nagraniu 5-minutowego filmiku ruszyliśmy do finału, bo przeszliśmy, byliśmy jedną z 9 szczęśliwych drużyn, którym się to udało. Przez miesiące trwania finału mieliśmy mnóstwo spotkań z trenerami, z wolontariuszami, mentorami, którzy pomagali nam udoskonalić nasz prototyp naszej aplikacji Help Me Up. Po to, żeby ruszyć pod koniec marca do Warszawy, czyli tutaj, gdzie właśnie <laughs> do tej sali, gdzie tutaj wszyscy siedzimy. I mieliśmy przedstawić naszą 10-minutową prezentację i opowiedzieć o naszej całej ciężkiej pracy przez te wszystkie miesiące od pierwszego etapu, czyli od zgłoszenia do samego finału. No, co prawda nie udało nam się wygrać, nie byliśmy na podium, ale jesteśmy bardzo dumni z naszej pracy i z naszego zespołu.
Celem naszego projektu jest pomoc młodym ludziom, a dokładnie pomoc w ich dobrostanie psychicznym. Nasza grupa docelowa to młodzież w wieku od 15 do 19 lat. Początkowo mają to być nasi rówieśnicy, koledzy z naszej szkoły, z Liceum Mundurowego Spartakus.
Podczas etapu półfinału, jeszcze w przygotowaniach do tego filmiku i naszych spotkań z naszymi trenerami i mentorami, poznaliśmy metodę myślenia projektowego Design Thinking, która nam jednak ułatwiła pracę nad naszym całym projektem. Metoda Design Thinking składa się z 5 etapów. Pierwszym z nich jest empatyzacja, która ma na celu przybliżenie się do problemu, któremu chcemy zaradzić, poznanie go. Zrealizowaliśmy ten etap poprzez wiele ankiet z naszą grupą docelową, czyli z młodzieżą w wieku szkolnym, mniej więcej licealnym, oraz też wywiady z poszczególnymi uczniami, na przykład z naszej szkoły. Jako że nie jesteśmy też ekspertami w dziedzinie zdrowia psychicznego, skupiliśmy się także na rozmowach z psychologami. Kolejnym etapem jest definiowanie problemu. Definiowanie problemu pomaga nam jakby typowo określić potrzeby naszej grupy docelowej na podstawie empatyzacji, której dokonaliśmy wcześniej. W generowaniu pomysłów generalnie chodzi o to, że musimy jakby jak najwięcej pomysłów zebrać i znaleźć ten jeden właściwy. Powiem szczerze, że w naszej pracy mieliśmy już aż tak dużo pomysłów, że moglibyśmy na spokojnie stworzyć z tego jeszcze kilka innych aplikacji, aczkolwiek znaleźliśmy ten jeden właściwy, który doprowadziliśmy do tego, że jakby zrealizowaliśmy w pewnym sensie. W etapie budowania prototypów mieliśmy bardzo dużo wizji na nasz prototyp. Finalnie jedną wersję jakąś stworzyliśmy w programie Adalo, którą doskonaliliśmy na podstawie etapu testowania, gdzie mieliśmy ponad 100 testerów i na podstawie ich opinii doszło do stworzenia finalnej wersji naszego prototypu.
Pracę nad prototypem zaczynaliśmy od papierowych wersji, czyli to, co też najlepiej rozbudza kreatywność, rysowanie, gryzmolenie, duża ilość rysunków i szkiców, które jeszcze były poprzedzone notatkami pochodzącymi z naszych spotkań z trenerami czy z wywiadów. To był też moment na burzę mózgów, aby ostatecznie tak naprawdę sam Seweryn mógł stworzyć w programie Adalo prototyp naszej aplikacji, której siatkę możecie zobaczyć, jak to wygląda w takim uproszczeniu i żebyście mogli teraz zobaczyć, jak ona działa.
Tak prezentuje się pierwsza ekran wstępu naszej aplikacji.
Przenosi nas do home'u, z którego mamy wybór naszego rozmówcy pomiędzy rówieśnikiem a specjalistą. W zakładce SOS mamy zawarte całodobowe telefony zaufania dla osób z naprawdę takimi już kryzysowymi sprawami. Mamy także ustawienia dla osób z różnymi niepełnosprawnościami. Na razie jest to tylko powiększenie i wysoki kontrast. Klikając burgerka u góry, rozwija nam się dalsza lista funkcji naszej aplikacji. W blogu zawarte są artykuły i zagadnienia dotyczące właśnie naszego dobrostanu psychicznego. Dalej w liście specjalistów są zapisani wszyscy specjaliści, którzy będą aktualnie dostępni w naszej aplikacji. W zakładce o nas jesteśmy krótko opisani i do czego służy nasza aplikacja. Klikając w uśmieszek, wyświetlamy się my jako twórcy. Klikając ikonę znaku zapytania, pojawiają się nasze social media. W profilu zawarliśmy także dodatkową funkcję zalogowania się, bo wcześniej nie wspominałem, ale wchodząc do tej aplikacji jesteśmy w pełni anonimowi. Anonimowo możemy sobie porozmawiać ze specjalistą bądź właśnie z rówieśnikiem. I opcja logowania jest po to, żeby jeżeli ktoś chciałby zostać z nami po prostu na dłużej, to poprzez zalogowanie się dany specjalista bądź rówieśnik wiedziałby, z kim już rozmawiał i nie trzeba by było od nowa nakreślać swojego problemu.
To teraz trochę o zaletach Help Me Up, bo jest ona stworzona od młodych dla młodych, przez nas, dla naszych rówieśników. Jest dla każdego młodego człowieka niezależnie od skali jego problemu, jak duży on jest, czy jest duży, czy jest mały. Jest też bezpiecznym miejscem do rozmowy. Nasz użytkownik jest w swojej strefie komfortu, otwiera się na tyle, ile chce, ile potrzebuje, bez żadnego stresu. I porusza jedną z najważniejszych właśnie spraw, porusza fundamentalne potrzeby każdego człowieka. Bo jeżeli nie zadbamy o siebie, o swój komfort psychiczny, swój dobrostan psychiczny, nie będziemy w stanie robić wszystkiego na 100%. A jak możemy latać w kosmos, na Marsa, na Księżyc, jeżeli nie będziemy potrafić zadbać o samego siebie?
Nie możemy również zapomnieć o ważnej kwestii, jaką jest bezpieczeństwo. W naszej aplikacji dane naszych użytkowników są szczelnie strzeżone. Wszystkie konwersacje są prywatne. Co to oznacza? Dostęp do takiej konwersacji ma tylko dany użytkownik bądź rówieśnik lub specjalista, który aktualnie z nim rozmawia. Mieliśmy też dużo pytań na początku, czy będzie z nami rozmawiał bot, czy prawdziwa osoba i odpowiadamy, że tak, będziemy rozmawiali z prawdziwą osobą po drugiej stronie. I w przyszłości chcielibyśmy także udoskonalić naszą aplikację, nasz prototyp o dodatkowy PIN i hasło i nie ma to żadnego związku z jakimś logowaniem się, tylko chcemy po prostu dać taką furtkę bezpieczeństwa, żeby w przypadku, nie wiem, odłożenia gdzieś telefonu, żeby kolega po prostu nie wziął i nie sprawdził, co tam piszemy z danym tam specjalistą bądź rówieśnikiem.
W tym roku program Solve for Tomorrow była to edycja pilotażowa, czyli pierwsza w Polsce. Chciałbym was może teraz tymi moimi ostatnimi słowami trochę zachęcić do udziału w takim programie, bo myślę, że program Solve for Tomorrow był dla nas i nawet grup, które zatrzymały się na etapie półfinału, był bardzo wartościowym przeżyciem. Program Solve for Tomorrow dał na pewno nam dużo wiary w siebie. Pokazał nam, że możemy zrealizować bardzo dla nas na początku odległe plany do każdego ostatniego kroku. Dał nam też na pewno wiele nowych umiejętności, które poznaliśmy typowo przy tworzeniu naszych prototypów albo przy pracy chociażby na zajęciach z naszymi trenerami. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Przede wszystkim program Solve for Tomorrow dał nam dużo satysfakcji. Myślę, że to było taką prawdziwą nagrodą całego programu i to było najbardziej wartościowe w tym całym programie. Dziękujemy.